Dzisiejszym tematem będą trzy najważniejsze cechy kolorów. Cześć, witam Was bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć kilka zdań o takich najistotniejszych sprawach w malarstwie artystycznym, czyli takich podstawach, bez których w zasadzie ciężko jest stworzyć jakiś fajny obraz, jeżeli ich przynajmniej w jakimś stopniu nie zrozumiemy. Zanim jednak zaczniemy, gorąca prośba o subskrybowanie kanału, kto jeszcze tego nie robi, abyście mogli dostawać powiadomienia o najnowszych filmach i, i wspomóc trochę kanał w rozwijaniu się. Przejdźmy sobie teraz do tematu. Jeżeli rozejrzymy się wokół siebie, to widzimy, że wszystkie przedmioty mają jakiś tam kolor. Większość ludzi nie wnika w to bardziej, po prostu wszystko ma swój kolor i tak już jest. My jednak, jako osoby interesujące się malarstwem, chcące namalować coś na płótnie, musimy zgłębić się w to nieco bardziej i uświadomić sobie, dlaczego dane kolory postrzegamy tak, a nie inaczej. Trzy najważniejsze cechy kolorów to jest jasność, barwa albo inaczej odcień i nasycenie. Omówimy teraz te trzy cechy dokładniej. Zaczniemy sobie od pierwszej i moim zdaniem najważniejszej, czyli jasności. Weźmy sobie dla przykładu ten obrazek z klasyczną kulą. Kiedy spojrzymy sobie na niego, to szybko dojdziemy do wniosku, że widzimy tą kulę dlatego, że jest dobrze oświetlona. Oznacza to, że światło pada na nią w sposób zrównoważony, czyli nie ma go ani za dużo, ani za mało. Gdybyśmy zmniejszali ilość światła, nasz obiekt pokrywałby się coraz bardziej cieniem, aż w końcu przestałby być całkowicie widoczny dla naszego oka. Gdybyśmy natomiast zwiększali ilość światła, to stawałby się coraz bardziej prześwietlony i również przestałby być widoczny. Dlatego istotne jest zrozumienie, jak ważna jest równowaga pomiędzy światłem a cieniem. Teraz zróbmy sobie szybką analizę naszej kuli i podzielmy światło cienie na obszary. Widzimy tutaj, że źródło światła jest w tym miejscu, czyli lampa, która ją oświetlała, była umieszczona w górnej prawej części i pod lekkim kątem. Tutaj mamy taki mały refleks, czyli punkt maksymalnej ilości światła. Czyli ta górna prawa część jest to obszar światła. Dalej mamy obszar cienia, w którym znajduje się cień rzeczywisty, czyli najciemniejsza część kuli. Na dolnej części kuli mamy światło odbite, a pod spodem cień rzucany przez naszą kulę, który jest w zasadzie najciemniejszą częścią całego obrazka, ponieważ tam tego światła dociera najmniej.
Powstaje jeszcze tak zwany cień rozproszony, tworzący takie łagodne przejście z podstawą. No i na koniec zostają nam jeszcze chyba najważniejsze, czyli półcienie, które tworzą płynne przejście pomiędzy obszarem światła a obszarem cienia i to właśnie one, o ile są dobrze wykonane, czy też namalowane, sprawiają, że oko odbiera obraz jako trójwymiarowy. Możemy sobie teraz dla poćwiczenia spróbować odtworzyć taką kulę na jakiejś, powiedzmy, tablicy malarskiej w taki sposób, aby nasze oko odebrało ją jako trójwymiarowy obiekt. W malarstwie światło i cienie regulujemy za pomocą farby białej oraz czarnej. Ponieważ płótno jest zagruntowane na biało, przyjmuję, że jest ono całkowicie prześwietlone. Zacznę więc od dodania cienia. Robię sobie wstępny szkic głównego obiektu oraz jego cieni. Na palecie przygotowuję sobie półcienie, robiąc je z farby czerni kostnej oraz bieli tytanowej. Dobrze jest, abyśmy na palecie utrzymywali ład i porządek. Lepiej się wtedy maluje. Malowanie zaczynam, tak jak już wspomniałem wcześniej, od dodawania cienia do prześwietlonego obrazka i stopniowo przechodzę w bardziej oświetlone miejsca. Używam do tego niedużego pędzla syntetycznego z płaskim włosiem. Nie przejmuję się na razie tym, że przejścia pomiędzy odcieniami są widoczne, ponieważ usuwaniem ich zajmę się w dalszej części malowania.
Kiedy mam już nałożone wszystkie półcienie, to przechodzę sobie do blendowania, czyli zmieszania ze sobą wszystkich półcieni, tak aby złagodzić wszystkie widoczne granice. Stosuję do tego większego pędzla syntetycznego ze zużytym trochę włosiem. Można zrobić to także jakimś okrągłym, miękkim szczeciniakiem. Cały proces powtarzam, czyli dodaję nieco więcej światła, trochę jeszcze cienia i znowu blenduję, aż będę w miarę zadowolony z uzyskanej równowagi. Mówię w miarę, ponieważ większość malarzy chyba nigdy do końca nie jest zadowolona z efektu końcowego i widzą mnóstwo rzeczy, które można by było poprawić. Czasem jednak lepiej jest zakończyć jakiś obraz na zadowalającym nas etapie i poprawić swoje błędy w kolejnych pracach, rozwijając w ten sposób swoją percepcję, ponieważ każdy kolejny obraz pozwoli nam inaczej spojrzeć na to, w jaki sposób pada światło oraz układ kolorów.
Teraz zajmijmy się doborem odpowiedniej barwy. Powiedzmy sobie, że chcielibyśmy stworzyć obraz z takiej oto kompozycji. Musimy naturalnie stworzyć najpierw odpowiednie odcienie kolorów. Można oczywiście zajść do sklepu i z katalogu którejś z firm produkujących farby kupić gotowe odcienie, ale nie zawsze jest to takie proste, ponieważ spora ich ilość może nas nieco przytłoczyć. Lepszym chyba sposobem, zwłaszcza na początku, może okazać się zaopatrzenie w podstawowe kolory i nauczenie się robienia z nich własnych barw, co da nam większą satysfakcję. Kiedy przyjrzymy się na te dwa zdjęcia, to po lewej stronie widzimy, że wystarczą nam tylko trzy kolory, które pozwolą nam stworzyć w zasadzie większość odcieni. Czyli niebieski, czerwony i żółty są w zasadzie takimi trzema kolorami podstawowymi. Mieszając ze sobą sąsiadujące barwy otrzymujemy tak zwane kolory pochodne. W malarstwie często jednak, aby sobie trochę ułatwić życie, przyjmuje się, że są cztery kolory podstawowe, co przedstawia nam zdjęcie B. Czyli tak jak mamy w cyfryzacji R G B, Red, Green i Blue i dodatkowo żółty, którego stworzenie nie byłoby możliwe z czerwonego, zielonego i niebieskiego. Najlepszym sposobem na sprawdzenie, jakie odcienie w rzeczywistości otrzymamy, jest zawsze poeksperymentowanie sobie na palecie. Nałóżmy sobie cztery wspomniane wcześniej kolory podstawowe i zobaczmy, co wyjdzie po zmieszaniu ich ze sobą.
Dzięki temu prostemu ćwiczeniu udało nam się stworzyć całkiem nowe, ciekawe odcienie barw. Teraz spróbujmy sobie niektóre z nich porozjaśniać i przyciemnić przy użyciu bieli i czerni. Zwróćcie uwagę, że po dodaniu farby białej lub czarnej kolor zaczyna tracić swoją intensywność i zaczyna robić się mniej żywy. Oznacza to, że zmniejsza się jego nasycenie czystą barwą podstawową i coraz bardziej zbliża się do szarości. Chcąc wzmocnić jego nasycenie, możemy to zrobić poprzez dodanie nieco więcej czystego koloru podstawowego. Nieraz może to jednak okazać się trudne, a czasem nawet niemożliwe, ponieważ niektóre pigmenty barw są bardziej kryjące od innych i cię-, i ciężko jest je przebić innym pigmentem. Wówczas nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować stworzyć kolor od nowa lub nałożyć na płótno to, co nam wyszło, odczekać aż farba wyschnie i na kolejnej warstwie malować już bardziej nasyconą barwą. Spróbuję teraz przygotować odcienie potrzebne do namalowania wspomnianej wcześniej kompozycji. Ponieważ nie będę potrzebował w niej zieleni, posłużę się tylko trzema podstawowymi barwami oraz oczywiście czerni i bieli. Pamiętajcie o tym, aby mieszanie kolorów robić na palecie i najlepiej przy pomocy jakiejś małej szpachelki. Mając przygotowane odcienie, zaczynam nakładać farby tak, jak robiłem to w przypadku kuli, czyli od tych najbardziej zacienionych miejsc i przechodzę do tych bardziej oświetlonych. Przyspieszę trochę czas, żeby Was nie zanudzić za bardzo.
I znowu tak jak robiłem przy kuli, czyli po nałożeniu cieni oraz półcieni, przy pomocy miękkiego, czystego pędzelka blenduję tak, żeby rozmyć widoczne przejścia. Staram się robić to w taki delikatny sposób, nie przyciskając za mocno i co chwilę wycieram pędzel z farby, aby był czysty.
Przygotuję teraz odcienie na podstawę, zmodyfikuję je jednak trochę, ponieważ nie bardzo odpowiada mi ten brązowy kolor i chcę, aby podstawa była w podobnej kolorystyce co tylna część kompozycji. Dlatego dodam do swojej bazy jedynie odrobinę niebieskiego oraz czerwieni. Jak widzicie, cała zabawa polega jedynie na dodawaniu cienia, światła oraz wzbogacaniu ich o jakąś barwę. Cała trudność polega jednak na tym, aby nasze oko potrafiło dostrzec rozkładające się półcienie i barwy kryjące się w obiektach, abyśmy mogli prawidłowo odwzorować ich odcienie. Jeżeli nasze oko będzie umiało te rzeczy wychwycić, nasza ręka podąży za naszym wzrokiem.
Czyli podsumowując, w pierwszej kolejności zwracam uwagę na jasność, czyli światło i cienie. Patrzę, jak one się układają i w jaki sposób padają na obiekty, ponieważ usuwając barwę i nasycenie, nasz obraz jest w dalszym ciągu widoczny i dlatego powiedziałem na samym początku, że jasność jest według mnie czymś najistotniejszym, a dopiero potem biorę się za y, tworzenie barwy, odcieni. Jeżeli uznaję, że jest za mało nasycona, wzmacniam ją poprzez dodanie y, czystej barwy podstawowej i staram się stworzyć y, odcień jak najbardziej przypominający mój wzór. I to chyba wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało mi się pomóc niektórym z Was. Przypominam jeszcze raz o subskrybowaniu kanału, kto jeszcze tego nie robi. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.